Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego jednego pewniaka. Jest to zdrapka Czarny Diament, gdzie jest już jedna wygrana, czyli 10 zł jest na pewno. Dodatkowo jeszcze mam zdrapkę za piątkę, neonowe 13, Paradiso i diamentową fortunę. No, zobaczę co i wy również, co się uda dzisiaj wygrać. Ale jak to u mnie na początku mojego odcinka, podziękowania dla Was za czynny udział w życiu mojego kanału. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję, za wszystkie polubienia moich filmów, za wszystkie komentarze, za subskrypcję. Zdrapka jest numerem 20. Ja poszukuję swoich wygrywających liczb i już właśnie jedną znalazłem, zdrapałem, jest 11, tak jak już mówiłem. I poszukuję jeszcze tak, gwiazdy, które daje przypisaną kwotę, albo diament, który mnoży wygraną razy 2. No, ciekaw jestem, czy coś jeszcze się dołoży. A mam tak 18, 36, 11, 16 oraz 7 czytam, bo niektórzy słuchają. Ale ciężko, łopani i łopanie. Czwórka. Dobra, kolejna to jest 31, nie ma. To była siódemka, dobra. Potem mam piąteczkę, nie ma. 38 nie ma. 37 obokowo. 19 również oboczek. Ale jeszcze jest 10 szans. Mam 27, nie ma. Ojejku, szósteczki nie ma. Mogła być jeszcze jedynka przy tej szóstce. 29 nie ma. Dwójeczki nie ma. 34 nie ma. 5 szans. Może teraz tak. 32. Trzynastki to na pewno nie było. Dwunastki również nie, tak mi się źle drapie. 33 nie ma i ostatnia 26 nie ma, więc sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej pod jedenastką, a jest 10 zł. Kontrolne znajdę na szybko. Jak znajdę, to pokażę, jak nie znajdę, to nie pokażę, ale myślę, że nie ma potrzeby. Zresztą jakbym coś przegapił, to później powiem. Dobra, i teraz te zdrapki, nienadrapane zdrapka neonowe 13 z numerem 22. Ja poszukuję swoich trzynastek. Wygrane się sumują. A pierwszą mam 20, nie, 42. Następnie 36. O, 19. 43. 22. 12.
33. No jeszcze zostały 3 szanse. No jak 24 to nie. I co tutaj jest? 18 i 44, czyli zdrapka jest przegrana na bok. Paradiso. Paradiso jest numerem czwartym. No to co? Poszukuję swoich linii. Najpierw, znaczy muszą się otworzyć linie, jak zdrapię swoje symbole, a ja zaczynam od łodzi i wodolotu. Dobra, a i tak mamy, zaczynamy i są już, i jest i łódź, i jest i wodolot, i jeszcze jest tutaj, tutaj nie ma, tutaj nie ma i na dole nie ma, czyli na razie góra, coś tam było, a mam kapelusz oraz serducho dla moich widzów. Gdzie jest kapelusz? Gdzie jest kapelusz? Tutaj nie ma kapelusza, ale jest właśnie to serduszko. Tutaj nie ma. Kapelusz i serce. Jest serduszko, tutaj jest kapelusz. Nie ma więcej. Kolejne to jest chmurka i shorty. Chmurka i shorty. Chmurka jest jedna tutaj. Chmurek jest jeszcze sporo, bo aż tutaj dwie shortów widzę. Chciałem powiedzieć, że nie widzę, ale widzę. Tutaj jest chmurka, tutaj są jeszcze shorty. Dobra, tutaj jeszcze jest jeden symbol, to jest symbol liścia, który jest tutaj aż dwukrotnie, a łącznie występuje aż trzykrotnie, bo jeszcze jest tutaj. Dobra, kolejne symbole to są krab i parasol. Tutaj nie ma krab, jest krabik, parasola nie ma, krab, parasol. Tutaj mam kraba, parasol i jeszcze tutaj, no coś do dychy może by było. Dobra, kolejne symbole to są płetwy i flaming. O, jest, są płetwy, no aparat jakby był, to by było dobrze. Płetwy i flaming. Jest i flaming. Czy są gdzieś płetwy? Czy gdzieś są płetwy? Jest flaming i są płetwy. No, okulary, to by było dobrze. Kolejne już dwa symbole jeszcze, znaczy się, to jest piłka i motyl. Motyl, piłka. No trochę podpuszczają, nie? Jak widzicie.
No ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Tutaj nie ma żadnego mojego symbolu. Kompas na pewno będzie, bo oni to tak lubią. Tutaj jest motyl i tutaj jest piłka. Motyl, piłka nie ma. Dobra, ale jeszcze sporo jest symboli. Ja mam bluzkę i pomarańcze. Jest bluzka. Tutaj nie ma. Pomarańczka, pomarańczka. Bluzka i pomarańczka. No na dole ja nic nie widzę, żeby było ciekawego do zdrapania. Mam torbę i napój. Jest torba, tutaj nie ma. Torba, napój, jest torba. Arbuz by się przydał, byłoby 200. Co tutaj była torba? Jest napój. Torba i napój. Dobra, na razie nie ma. Kolejne symbole to są tęcza i słońce. Tęcza i słońce. Tutaj jest tęcza. Tu nie ma. Tutaj jest słońce. Nie ma tęczy. No ostatni symbol, ostatnia szansa. A mamy termometr. Jest tutaj i tutaj. No niestety ta zdrapka się okazała przegrana. Jak zdrapię z tej, to będą z tej. <laughs> Sami widzicie, jak to jest. Dobra, zdrapka idzie do przegranych i dzisiaj ostatnią już zdrapką to jest Diamentowa Fortuna. Liczę na Ciebie, skarbie. Zdrapka z numerem pierwszym. Nawet nie wiedziałem, teraz dopiero zobaczyłem. Poszukuję swoich wygrywających liczb albo worka, który daje przysłowioną kwotę, albo sztabek złota, którym wygrano mnożą razy 2. Lecim. Ostatnio na Szczecin, teraz na Gdańsk. Dobra, 12, 11, nie, przepraszam, o widzicie, 42, 11, 28. Muszę starannie wydrepywać w takim razie. 31 i jedyneczka, tak, numer zdrapki. No, może będzie gdzieś jedynka. Zobaczymy. A pierwsza moja liczba to jest 16, której nie ma. 38 również. Czwórka nie ma. 37 nie ma. 17 również nie ma. Tutaj zaczniemy, dobra, 30, 30, ale nie było 30, to bym zapamiętał taką. Szósteczki nie ma. 27 oboczek, 40 nie ma. 35 nie ma.
I tutaj co ja mam? 11. Jest 11. Wow. No to bardzo fajnie, czyli jest wygrana po tej stronie. A jaka to zobaczymy. 39, 18, bo 18, 18, 15 nie ma, trójeczki nie ma i jeszcze 5 szans pozostało. I co ja mam? 30, 32, patrzę, nie było. Jest worek. A worek co robi? Worek daje przypisaną kwotę, czyli już na pewno jest 20 zł. Ja myślę, że to jest najlepszy moment, żeby poprosić Cię, drogi widzu, o subskrypcję i pozostawienie łapki w górę. Bardzo, bardzo dziękuję. Ósemki nie ma. Następnie 19 i 29. Dobra, sprawdzam, jakie są wysokości wygranych. Pierwszą <clears throat> liczbą to była jedenastka i jest 10 zł, a pod workiem również 10 zł, czyli 20 zł. No to bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Kontrolne 3 razy C, więc nie było najgorzej, a nawet bym powiedział, że dobrze. Chyba mi przyznacie rację, co oczywiście po niektórzy. Robię podsumowanie z drapką, która dzisiaj przegrała. To jest tak. Neonowe 13, nic nie było. W Paradiso również nic nie było. Zdrapki idą na bok. W Pewniaku było 10 zł. I w Diamentowej Fortunie dzisiaj 20 zł. Jedenastka dała dyszkę i worek dał dyszkę. Także ja się bardzo cieszę, że tak wyszło. Będzie na pomnożenie, będzie na kolejne odcinki, na które już dzisiaj Was serdecznie zapraszam. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.